The Light Factory is a designer and developer and retailer of lighting for the home.
W Light Factory projektujemy, tworzymy i sprzedajemy oświetlenie do domu.
So we're involved in light fittings and light bulbs.
Oferujemy naszym klientom oprawy oświetleniowe i żarówki.
We've got two and a half thousand different products in stock.
W naszym magazynie mamy dwa tysiące pięćset różnych produktów.
We use Amazon F B A for all our picking, packing and fulfillment options.
Korzystamy z opcji F B A, dzięki czemu to Amazon kompletuje, pakuje i wysyła produkty klientom.
I've been in the lighting industry for over twenty years, and five years ago, before I started this business, I, I was running a larger business which I put into administration during the, uh, during the recession.
Pracuję w branży oświetleniowej od ponad dwudziestu lat, a pięć lat temu, zanim założyłem tę firmę, prowadziłem większy biznes, który w okresie recesji przeszedł pod zarząd.
So, uh, that was a different, very different business, which was wholesaling to big, uh, traditional, uh, high street retailers.
To była zupełnie inna firma. Jako hurtownia zaopatrywaliśmy duże, tradycyjne sklepy detaliczne.
And, uh, at that time I was in a, I was in a difficult place.
Sytuacja była trudna i nie wiedziałem, co robić.
I didn't know what to do.
Pomyślałem, że na rynku jest miejsce na internetowy sklep z oświetleniem, a Amazon stał się ważną częścią naszego sukcesu i przyczynił się do powodzenia tego przedsięwzięcia.
Uh, there was an opportunity in the market, I felt, for uh, pure online, uh, retailer of lighting, and Amazon has been a big, a big part of the success story and, and the comeback story. F B A is a big driver for me in terms of driving sales.
F B A to potężne narzędzie napędzające sprzedaż.
Uh, it also gives me a kind of elastic distribution platform, so we can build capacity without having to spend the money on the bricks and mortar.
Daje mi również dostęp do elastycznej sieci dystrybucyjnej, dzięki czemu możemy rozwijać się bez konieczności prowadzenia własnego magazynu.
So it takes the risk out of that for us.
Pomaga to wyeliminować ryzyko, a w razie jakichkolwiek trudności mamy zawór bezpieczeństwa pozwalający nam zwiększyć wydajność.
And if we do find ourselves with a difficulty, we've got a safety valve uh, where we can take extra, extra capacity.
Kiedy wystawiamy dany produkt na Amazon, możemy oczekiwać dwudziestoprocentowego wzrostu sprzedaży.
We know if we're sending items into Amazon, we estimate a twenty percent uh, kick in terms of sales uh, on a product, uh, just simply by moving it into Amazon F B A, uh, which is really driven by those Prime users.
Wystarczy, że skorzystamy z opcji Realizacja przez Amazon umożliwiającej nam sprzedaż produktów użytkownikom Prime.
Prime users are looking for the Prime badge, uh, and being in F B A gives you the Prime badge.
Zwracają oni uwagę na logo Prime, a dzięki F B A możemy oznaczać nim nasze produkty. F B A daje też dostęp do innych możliwości zarezerwowanych dla użytkowników usługi Amazon F B A, takich jak błyskawiczne okazje czy realizacja zamówień w Europie.
Uh, it also gives me access to other, uh, other opportunities that I wouldn't have if I wasn't on the Amazon uh, F B A platform, such as lightning deals, such as, uh, European fulfillment. The company's still growing at eighty percent per annum uh, in year five.
W piątym roku działalności firma wciąż rośnie w tempie osiemdziesiąt procent rocznie.
F B A has a big part to play in that.
W dużej mierze zawdzięczamy to F B A.
Uh, international is a big element of it, which is linked into F B A.
Możliwość działania na skalę międzynarodową, jaką daje F B A, jest tego istotnym elementem.
We're building a, a product brand, uh, which is the Minisun brand.
Budujemy markę produktową o nazwie Minisun.
There's many, many millions of people coming to look at our brand, and they're also reviewing it as well.
Miliony ludzi oglądają produkty naszej marki na Amazon i recenzują je.
So the Amazon platform's given us more than just sales on, on Amazon.
Obecność na Amazon daje nam zatem nie tylko możliwość sprzedaży produktów, ale zapewnia też wiarygodność marki.
It's also given our brand credibility.